Nowoczesny ośrodek rehabilitacyjno-opiekuńczy Donum Corde jako pierwszy w Polsce wprowadził do swojej oferty technologię Vibramoov, która stosowana jest u pacjentów neurologicznych.
Technologia Vibramoov wspomaga przepływ bodźców z obwodu do ośrodkowego układu nerwowego. Technologia Vibramoov Pro szerokie spektrum zastosowania w przypadku pacjentów neurologicznych, wpływa na poprawę napięcia mięśniowego, na poprawę czucia głębokiego. Stosujemy ją w różnym stanie pacjenta, tak u pacjenta leżącego, jak i u pacjenta bardziej mobilnego. Technologia Vibramoov Physio ma zastosowanie bardziej miejscowe, punktowe. W czasie aktywnej pionizacji aplikatory Vibramoov umieszczane na ścięgnach mięśni kończyn dolnych wpływają na poprawę propriocepcji. W terapii pacjentów po udarze technologię Vibramoov stosujemy na etapie doskonalenia techniki chodu. Jest świetnym uzupełnieniem reedukacji chodu, a także uzupełnieniem terapii funkcjonalnej dla kończyny górnej.
Julka jest pacjentką Donum Corde ambulatoryjną od stycznia tego roku. Przy ćwiczeniach z Vibramoov zauważyliśmy, że Julka coraz lepsze ma ruchy czynne po tej stymulacji. Coraz aktywniej zaczyna poruszać kończynami dolnymi i górnymi. Zmniejszyła się spastyka i zarówno na kończynach górnych, jak i dolnych.
Terapię zogniskowaną wibracją stosujemy w naszym ośrodku w różnego rodzaju jednostkach chorobowych. U pacjenta w stanie minimalnej świadomości, wentylowanego mechanicznie, w ciężkim stanie, leżącego. Terapia Vibramoov ma zastosowanie jako redukcja wzmożonego napięcia mięśniowego oraz stymulację czucia głębokiego. Vibramoov Physio stosujemy bardzo często w przypadkach pacjentów spastycznych jako przygotowanie na poziomie tkanek i struktur do terapii właściwych. Poprzez czynnik wibracji chcemy wpłynąć w ten sposób na obniżenie napięcia mięśniowego.